Co kupić? Peugeota czterysta siedem S W dwa zero H D I czy Volkswagena Passata B sześć dwa zero T D I? Mega fajne pytanie, więc ciśniemy. Obie furki tłukli prawie w tych samych latach, więc jest co porównywać. Ale B sześć lubi rdzewieć na potęgę. Nie jest to oczywiście Mazda sześć M K jeden. Za to czterysta siedem widziała ruda, ale z daleka, tak przez okno. Więc to na duży plus dla Króla Lwa. Pasek jest większy w środku i w bagażniku też, bo w czterysta siedem jest więcej stylu kosztem funkcjonalności. Pastuch ma bardziej sprężyste zawieszenie względem komfortu w Peugeocie, a nie każdy lubi komfort. Ale czterysta siedem demoluje pastucha pancernością silnika H D I, bo to jest jeden z najlepszych diesli ever, a T D I-ki z B sześć to zajechane padliny. D S G podobnie, były fajne jak były nowe, ale po co w nich olej wymieniać, więc dziewięćdziesiąt procent przypadków to stan agonalny. Jasne, że w żabojadzie padają pierdoły, ale wszystko naprawisz u każdego mechanika, a używany panel klimy czy wyświetlacz kosztuje dwie stówki. Pastuch ma niby lepsze wyposażenie, ale niby. Co ja bym wybrał? Zdecydowanie czterysta siedem, bo na siedemnastkach wygląda świetnie, ma genialnego diesla i leje pastucha po całości.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.